Edward Jancarz był naszym młodzieńczym idolem. Edward Jancarz był wielkim żużlowcem. Był wielki na torze. Był wielki wtedy, kiedy zdobywał pierwszy tytuł wicemistrza świata na pamiętnym stadionie Ullevi w Göteborgu, kiedy zdobywał swój pierwszy tytuł drużynowego mistrza świata, kiedy kolekcjonował mistrzostwa świata par, kiedy zdobywał swoje złote kaski mistrzostwa Polski, kiedy siedmiokrotnie prowadził Stal Gorzów do tytułu drużynowego mistrzostwa Polski. Chcę, aby Edwarda Jancarza zapamiętano takim, jakim był na torze, wielkim Edim. Po Edwardzie Jancarzu zostanie w polskim żużlu na zawsze puste miejsce.
W dniu jedenastego stycznia w godzinach wieczornych prokuratura powzięła wiadomość, że w mieszkaniu Edwarda Jancarza doszło do zabójstwa. Edward Jancarz otrzymał trzy ciosy nożem. Z tego jeden cios był ciosem śmiertelnym. Doszło do przesłuchania podejrzanej o ten czyn żony Edwarda Jancarza, Katarzyny Jancarz. Została ta żona tego dnia tymczasowo aresztowana przez prokuratora rejonowego w Gorzowie Wielkopolskim.
Przede wszystkim będę to pamiętał do końca może i życia, bo po prostu zawdzięczam jemu swój największy sukces, który w roku siedemdziesiątym ósmym na stadionie Wembley w finale indywidualnych Mistrzostw Świata zdobyłem piąte miejsce. To jest pięćdziesiąt procent jego zasługi. Po prostu pożyczył mi motocykl, co nie musiał. Jeździłem na jego motocyklu, który on osobiście przygotowywał mi na ten finał. Przed tym finałem już tydzień czasu u niego mieszkałem. Nastawiał mnie i duchowo, i, i tak dalej, po prostu jako fachowiec.
Odniósł szereg kontuzji, po których wielu sportowców, nawet już dobrze zapowiadających się z wynikami, jednak kończyło przygodę ze sportem. On jednak nie poddawał się, nawet po wielu miesiącach rehabilitacji wracał na tor i, i potrafił zwyciężać.
Rzadko się spotyka takich właśnie zawodników jak on. Przede wszystkim ta jazda koleżeńska. Nie było żadnego popychania, nie było blokowania. Jak wygrywał, to uczciwością, nie jakimś chamstwem, bezczelnością i tak dalej. Po prostu jeździł fair.
Urodził się sportowcem, był sumienny, pracowity, właśnie tu pokazać się na torze. W czasach, kiedy było pełne amatorstwo w Polsce, on był jedynym w tym okresie profesjonalistą. I takie miał wyniki. To się nic nie dzieje z niczego. Ale niestety, niestety, yy, tak jak medal w sporcie, to ma dwie strony i właśnie ta, ta druga strona życia prywatnego, osobistego, yy, była niestety chyba jednak ciemna. Nie, nie radził sobie, w życiu sobie nie radził.
No, wydawało mi się, że, że mnie właśnie kocha bardzo i starał się być dobrym, ale już początki małżeństwa nasze, początki, nawet pierwszy ten rok, byliśmy po ślubie, tam doszło do rękoczynów. Ja tylko się zastanawiałam, kiedy, kiedy on jest, kiedy on jest sobą. Wtedy, kiedy był trzeźwy, czy to był właśnie Edek i był miły, serdeczny, wrażliwy, czy wtedy był sobą, kiedy był pijany, bo to były dwie różne osoby. Pod wpływem alkoholu był agresywny, wulgarny, niesympatyczny. To był zupełnie inny człowiek i ja tak zupełnie do końca to nie wiedziałam, jaki on był naprawdę.
Cały sezon półroczny startów u nas w Polsce. Jest to na, na pewno duże napięcie dla zawodnika, który jest w czołówce krajowej, tak jak on był w światowej. Duże napięcie, stresy psychiczne związane z zawodami. Przecież na drodze różne są też przygody nieraz i, i, i przeszkody. Także to wszystko sprawia, że czasami no, w miesiącach tych zimowych no, następuje rozprężenie.
Było masa sukcesów. Potem y, wiele się tych sukcesów oblewało. Na koniec oblewało się zwycięskie mecze, a już chyba ostatnio nawet wszystkie. I to ma swój, ma swój jakiś finał. To się gdzieś tam zaczyna bardzo wcześnie. Nie bez winy jest środowisko, kibice, którzy bardzo chętnie się chcą napić ze swoimi idolami. Każdy miał za honor się napić, tam miał wielką satysfakcję, jak postawił Jancarzowi czy wielu innym. I to się gdzieś tam y, zaczyna bardzo wcześnie. A potem te, przy tych tragediach, potem przy tych tragediach to, to y, Szuka się winy, ja wiem, w samym zawodniku.
Podczas meczu z Włochami Edek pożyczył od Plecha motocykl. Jechał na prowadzeniu, Furlanetto za nim z tyłu. Ratując się przed upadkiem, puścił maszynę. Oczywiście mu się nic nie stało, ale pędzący motocykl dogonił motor Jancarza, uderzył z tyłu, nastąpił karambol. Wyglądało to tragicznie. Wszyscy na trybunach zamarli. Edka zabrała karetka na sygnale do szpitala.
Po tym wypadku ja sam byłem zdziwiony, że zdecydował się jednak jeszcze wsiąść na motocykl po tak ciężkim urazie głowy. No ale to była jego wola, wsiadł i zaczęło nie wychodzić. Zaczęło nie wychodzić, już ta jazda zaczęła być taka, no to już nie było to, co miało być po prostu, i lęki i tak dalej. No i powoli zaczął kończyć, mówi, no już nie ma co, bo
Tak do końca to nie potrafiłam sobie uświadomić, że, że to jest, zaczyna się coś bardzo złego, coś bardzo złego. Zaczęłam z nim rozmawiać. No, niestety, no, jego odpowiedzi ciągle były jedne, że on alkoholikiem nie jest i że on sobie potrafi z tym poradzić. On, on od jutra już może nie pić. I tak trochę w to wierzyłam, ponieważ znałam jego jako sportowca, jako człowieka, który miał ogromnie dużo silnej woli. On był bardzo twardy i, i wierzyłam również w to, że z tym nałogiem też sobie poradzi.
Namawiałem go yy, na współpracę. Yy, tu na stali reaktywowałem minitor. Yy, poprosiłem go o współpracę, żeby trenował, żebyśmy zaczęli od zera, od najmłodszych doprowadzić do, do wyniku. Myślałem, że, że to będzie droga. Edek podjął sprawę, nawet bardzo się cieszyłem, kiedy przez trzy tygodnie spotykaliśmy się tutaj na tym stadionie, uruchamiał, uruchamiał motocykle, jeździł na tym ciągniku, równał ten minitor. Widać było, że chciał, że, że bardzo, bardzo nawet, nawet yy, Się zaangażuje i że będzie wszystko, wszystko w porządku. No ale niestety, niestety trwało to, jak mówię, tylko trzy tygodnie. Edek przychodził, potem mi zniknął, po telefonach yy, próbowałem go yy, złapać. Nie udało mi się go ponownie na, nakłonić do współpracy.
Edziu nie, nie przyjeżdża na trening przez tydzień, przez dwa. Prosimy w klubie jedni, drudzy. Edziu nie pokazuje się na stadionie. W tym czasie czterdzieści pięć dni nie było go w pracy. Nie można go znaleźć, telefonujemy, dzwonimy, nie można trafić, żeby przyjechał, więc robimy to, co się robi normalnie. Zgodnie z przepisami wysyłamy zwolnienie do domu i zarząd powierza funkcję pierwszego trenera Stanisławowi Chomskiemu.
Edek to był takim człowiekiem, on był w sobie skryty, w sobie to wszystko dusił i na pewno odejście z klubu, on to mocno przeżył. On był takim, że on do nikogo nie przyszedł w taką jakby łaskę, że to on wiedział, że tyle lat się kręcił w tym sporcie i to on na pewno tego nie mógł przeżyć, znieść tego wszystkiego.
Ostatni raz widzieliśmy się, to chyba był październik, siedział na krawężniku przy ulicy. Zabrałam go do siebie do domu. Brudny. Pomogłam mu się umyć. Dałam czyste rzeczy. Był głodny. Zjedliśmy kolację, rozmawialiśmy bardzo długo. Chciałam, no chciałam mu w jakiś sposób pomóc. Wiedziałam, że nie jest mu chyba dobrze, chociaż trudno tak do końca powiedzieć, a może właśnie takie życie mu odpowiadało, nie wiem. No niestety, nie chciał żadnej pomocy.
Nie, nie został sam. Miał żonę, kobietę, która robiła wszystko, żeby funkcjonował normalnie. Pierwszą żonę. Później już w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy się ponownie ożenił, druga żona również pomaga, próbowała mu pomóc. Miał wielu znajomych, którzy również do niego wyciągali rękę. Próbował mu pomóc klub. Nie był sam. To jest stereotyp, który w tym przypadku jest, powiedzmy, błędny, ponieważ Jancarz sam sobie nie chciał pomóc, a więc trudno mu było pomóc z zewnątrz na siłę. Mi wyraźnie powiedział latem ubiegłego roku, że sobie nie życzy, abym kiedykolwiek w przyszłości próbował poddać go jakiejkolwiek formie leczenia.
I powiedział, że to jest pierwsza i ostatnia rozmowa na ten temat, żebyśmy do tego nie wracali. No trudno, żebym ja go wtedy za rękę szarpał i, i ciągnął ponownie.
A próbował pan?
Znaczy próbowałem, to była szansa, kiedy próbowałem go poddać leczeniu przymusowemu razem z jego żoną. Razem z jego żoną. To się nie udało.
Chciałam się rozejść. Pozew napisałam. Jeszcze próbowaliśmy podać go na przymusowe leczenie. Na komisji przeciwalkoholowej klęczał, przysięgał, że nie będzie pił. Odroczono sprawę o pół roku, mimo moich próśb, żeby, żeby ta sprawa się jednak odbyła. A on wyszedł stamtąd i poszedł się napić, zostawił mnie na środku ulicy. Telewizor, wideo wykupowałam z lombardu, srebrne sztućce, no i swoje puchary. Widział morderców w domu, złodziei, którzy wchodzą przez tarasy. On dzwonił wtedy zresztą kilkakrotnie, dzwonił na milicję. Jakieś pajęczyny go obchodziły, wyrywał trelki ze schodów, z balustrady, rzucał wazonami. Pali się dom, ogień widział. To jest choroba.
No, próbując Edzia ratować nawet w ostatnich miesiącach, Boguś Nowak zorganizował takie stowarzyszenie byłych sportowców, żeby się spotykać, żeby może jakoś powspominać, jakoś pomóc jeden drugiemu. No, zrobił pierwsze spotkanie, na które Edziu przyszedł. Następne dwa już Edzia nie było. Nie wiem, czy krępował się, czy może czasu mu nie starczało, czy może już był zagubiony. No, przyczyna tej tragedii, bo tak trzeba nazwać, no chyba wszyscy musimy sobie powiedzieć, że jakaś cząstka to gdzieś tam leży u każdego z nas. No ale wielu, naprawdę wielu ludzi w Gorzowie próbowało.
Zaczęło się od tego, że przyszedł z takim, taki lump zapluty, brudny. Z takimi ludźmi się tylko zadawał już. Więc zrobiłam awanturę. Rzeczywiście zaczęłam tę awanturę, bo wygoniłam tego człowieka z domu. Powiedział, że za to, że wygoniłam jego kolegę, to ja tej nocy nie przeżyję, on mnie udusi. Uderzył mnie w twarz. Na stole leżał nóż, wzięłam. Chciałam go przestraszyć, żeby się położył spać. Szarpnął mnie. Uderzyłam o ścianę, nie puścił mnie, szarpnął mnie do siebie, wyciągnęłam ten nóż. Wtedy uderzyłam. Był zupełnie jakiś taki odruch. Ja nie pamiętam, mi się ciągle wydaje, że raz.
Edward Jancarz nigdy nie umrze w tym środowisku sportowym żużla w Polsce, w Gorzowie, że on będzie już żył nawet tą swoją legendą, bo taką, na taką zasłużył, na taką zapracował, że jest to przykład idealnego sportowca. Nazwałbym to właśnie idealnego sportowca. I to jest przykład dla wszystkich innych, którzy chcą uprawiać ten sport i który, którzy chcą osiągnąć wynik jakikolwiek w tym sporcie i w ogóle w sporcie. Ale to jest również przykład, jak można zmarnować w zasadzie to wszystko, co osiągnął w sporcie. Zmarnował wszystko w życiu osobistym.